Czy wiedzieliście, że to, co robicie w ciągu pierwszych pięciu minut po przebudzeniu, może wydłużyć wasze życie o wiele lat? To prawda. Wraz z wiekiem poranki stają się czymś więcej niż tylko początkiem dnia. Stają się okazją, okazją do rozluźnienia napięcia, pozbycia się niepokoju i delikatnego przygotowania ciała oraz umysłu na nadchodzący dzień. Większość ludzi jednak budzi się, wyskakuje z łóżka albo po prostu siedzi cicho, nie mając pojęcia, jak ten moment mógłby stać się codziennym rytuałem siły i odnowy. W tym filmie pokażemy sześć prostych, ale skutecznych rzeczy, które możesz zrobić zaraz po przebudzeniu, jeszcze zanim założysz kapcie. Te nawyki zajmują tylko pięć minut, ale mogą pomóc Ci zachować równowagę, poprawić nastrój, obniżyć ciśnienie krwi, a nawet wspierać długoterminowe zdrowie mózgu. Każdy z nich opiera się na nauce, psychologii oraz życiowych doświadczeniach osób, które starzeją się dobrze, zachowując jasność umysłu, spokój i witalność. Jeśli więc masz sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lub osiemdziesiąt lat i po przebudzeniu czujesz się sztywny, zmęczony lub wyczerpany emocjonalnie, może to być ciche rozwiązanie, którego ci brakowało. Małe nawyki, duży wpływ. O takiego ducha nam chodzi. Przyjrzyjmy się temu krok po kroku. Numer jeden. Delikatne krążenie kostkami i nadgarstkami. Jedną z najprostszych i najskuteczniejszych rzeczy, jaką możesz zrobić w ciągu pierwszych trzydziestu sekund po przebudzeniu, jest powolne wykonywanie ruchów obrotowych kostkami i nadgarstkami. Może to nie brzmi jak coś szczególnego, ale dla seniorów może to oznaczać różnicę między bezpiecznym krokiem a niebezpiecznym potknięciem. Po spokojnej nocy krew ma tendencję do lekkiego gromadzenia się w dolnych kończynach. Stawy są zesztywniałe, krążenie krwi spowalnia, a układ nerwowy wciąż budzi się z trybu odpoczynku. Obracając kostkami i nadgarstkami w łóżku zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a następnie w przeciwnym kierunku, delikatnie pobudzisz stawy, ścięgna, a nawet ucho wewnętrzne, które jest bezpośrednio związane z twoim zmysłem równowagi. Wielu starszych dorosłych nie zdaje sobie sprawy, że większość upadków nie jest spowodowana osłabieniem mięśni. Dochodzi do nich z powodu słabej propriocepcji, czyli zdolności ciała do odczuwania swojej pozycji w przestrzeni. Delikatne obracanie pomaga ponownie skalibrować ten zmysł przed pierwszym krokiem. Istnieje także głębsza korzyść. Rozpoczęcie dnia od świadomego ruchu daje twojemu mózgowi wczesną przewagę. Przypomina ci, że twoje ciało wciąż działa, że twoja koordynacja jest nadal na miejscu i że nie jesteś zdany na łaskę starzenia się. Wciąż jesteś uczestnikiem własnego zdrowia. To poczucie kontroli, nawet przy czymś tak drobnym jak krążenia nadgarstków, może ukoić poranny niepokój i zmniejszyć ryzyko objawów depresyjnych w ciągu dnia.
Kiedyś rozmawiałem z siedemdziesięcioczteroletnią kobietą o imieniu Sharon, która prawie każdego ranka budziła się sztywna i z zawrotami głowy. Fizjoterapeutka nauczyła ją tego nawyku w ciągu dwóch tygodni i powiedziała, że jej poranki całkowicie się zmieniły. Już nie waha się wstać, nie musi się trzymać ściany, a co najważniejsze, już się nie boi. Powiedziała, czuję, że teraz witam nowy dzień, zamiast się do niego przygotowywać. I właśnie o taką zmianę nam chodzi. Jeden mały, ale konsekwentny sygnał dla ciała, że nadszedł czas, by się poruszać, czas żyć, czas znów poczuć się stabilnie. Numer dwa. Głębokie oddychanie. Zanim wstaniesz, jeszcze zanim twoje stopy dotkną podłogi, poświęć chwilę na oddychanie. Nie tylko zwykłe, płytkie oddychanie, ale powolny, głęboki wdech nosem, po którym następuje pełny wydech ustami. Zrób to pięć razy jeszcze w łóżku. Możesz się teraz zastanawiać, co oddychanie może zmienić? Właściwie bardzo dużo. Wraz z wiekiem nasze płuca tracą elastyczność, nasze naczynia krwionośne przestają tak skutecznie dostarczać tlen, a nasz układ nerwowy, zwłaszcza zaraz po przebudzeniu, ma tendencję do utknięcia w trybie walcz lub uciekaj, co sprawia, że czujemy się podenerwowani lub zmęczeni, nie wiedząc dlaczego. Głębokie oddychanie wszystko to resetuje. Kiedy bierzesz głęboki oddech, aktywujesz nerw błędny, który delikatnie sygnalizuje ciału, że wszystko jest w porządku. To obniża tętno, stabilizuje ciśnienie krwi i mówi hormonom stresu, żeby się uspokoiły. Ten prosty akt pomaga mózgowi przejść ze snu do czuwania bez nagłego wzrostu kortyzolu. Innymi słowy, budzisz się spokojny zamiast wyczerpany. Oddychanie bezpośrednio wspiera także stawy i mięśnie. Dzięki lepszemu dopływowi tlenu tkanki budzą się łatwiej. To może zmniejszyć sztywność, poprawić koordynację i dać ci niewielki, ale silny zastrzyk jasności na początku dnia. Mężczyzna o imieniu George, siedemdziesiąt osiem lat, powiedział mi, że każdego ranka budził się w panice. Nie miał żadnego konkretnego powodu, tylko dziwny ucisk w klatce piersiowej, kołatanie serca i poczucie, że coś jest nie tak. Jego lekarz zlecił mu wszystkie badania. Nic. Na koniec pielęgniarka pokazała mu poranną technikę oddychania. Teraz mówi, to tak jakbym rozciągał duszę, zanim rozciągnę nogi. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za przydatne, napisz mi w komentarzu numer dwa, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer trzy. Delikatne rozciąganie w łóżku, nadal siedząc lub leżąc. Kolejne pięć minut powinno łagodnie obudzić twoje ciało.
To nie jest pełny trening ani joga, tylko proste, ciche ruchy, które szanują to, czego twoje ciało potrzebuje po nocy odpoczynku. Zacznij od szyi. Powoli przechyl ją w prawo, przytrzymaj kilka sekund, potem w lewo, ściągnij ramiona do tyłu, potem do przodu, wyciągnij obie ręce do góry, a potem na boki, jakbyś witał poranek. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, jedno po drugim. Kręć kostkami. Te drobne rzeczy mogą wydawać się niczym, ale są kluczem do unikania kontuzji, stanów zapalnych, a nawet dezorientacji na początku dnia. Zauważ, że kiedy leżysz nieruchomo przez kilka godzin, twój krwiobieg zwalnia, krążki międzykręgowe lekko puchną, stawy sztywnieją, zwłaszcza jeśli już cierpisz na artretyzm, a twoja równowaga nie jest jeszcze w pełni aktywna. Szybkie wstawanie może być ryzykowne, zwłaszcza jeśli masz ponad siedemdziesiąt lat. Dlatego tak wielu starszych ludzi upada w ciągu pierwszej godziny po przebudzeniu. Te kilka minut ruchu delikatnie pompuje krew z powrotem do mięśni. Daje to sygnał układowi nerwowemu, aby dostosował się do otoczenia, a nawet budzi proprioreceptory, małe czujniki w stawach, które pomagają ci odczuwać pozycję ciała w przestrzeni bez ich aktywacji. Zbyt szybkie wstawanie z łóżka może prowadzić do zawrotów głowy lub potknięcia się. Odzyskanie kontroli nad własnym ciałem ma, oprócz aspektu fizycznego, także siłę emocjonalną. Każdego ranka mówisz sobie: wciąż tu jestem, wciąż się ruszam, wciąż jestem ważny. Ta wiadomość towarzyszy ci przez cały dzień. Eleanor, osiemdziesiąt jeden lat, powiedziała mi, że kiedyś bała się wstawać z łóżka. Wszystko ją bolało i wszystko wydawało się powolne. Potem fizjoterapeutka dała jej prosty, pięciominutowy program rozciągający, podobny do tego. Teraz mówi: to tak, jakby moje ciało dziękowało mi za to, że się nie poddałam. Nie ma pośpiechu. Nikt cię nie pogania. Te pięć minut należy do ciebie. Wykorzystaj je mądrze. Numer cztery. Ciepła woda na pusty żołądek to jedna z najprostszych i najbardziej niedocenianych czynności, które możesz zrobić po przebudzeniu. Wypić szklankę ciepłej wody. Nie zimnej, nie smakowej, po prostu ciepłej, czystej wody. Ten jeden nawyk, który wykonasz w ciągu pierwszych dziesięciu minut po przebudzeniu, może uruchomić szereg korzyści zdrowotnych, zwłaszcza po siedemdziesiątym roku życia. Kiedy śpimy, nie pijemy wody przez około sześć do ośmiu godzin. To dla komórek twojego ciała długi czas bez przyjmowania płynów. Możesz nie odczuwać pragnienia, ale to nie oznacza, że nie jesteś odwodniony. Łagodne odwodnienie u starszych dorosłych często objawia się w subtelny sposób. Poranne zmęczenie, zaparcia, zamglony umysł, a nawet sztywność stawów. Większość ludzi sięga najpierw po kawę lub herbatę, ale one tylko bardziej cię odwadniają.
A teraz nadchodzi część, której większość ludzi nie zna. Ciepła woda pomaga rozpuścić zanieczyszczenia w przewodzie pokarmowym. Jelita poruszają się łatwiej, żółć przepływa swobodniej, a nerki i wątroba, które przez całą noc pracują nad detoksykacją krwi, otrzymują potrzebne nawodnienie, aby mogły prawidłowo funkcjonować. I co może najważniejsze, pomaga to delikatnie obudzić układ nerwowy. Żaden szok dla organizmu, żadny nagły wzrost kortyzolu. Ten rytuał ma starożytne korzenie w wielu tradycjach, zwłaszcza w kulturach wschodnich i śródziemnomorskich. Starsze pokolenia zaczynały każdy dzień od ciepłej wody, czasem z plasterkiem cytryny. Nie dlatego, że to było modne, ale dlatego, że to działało. Pomagało im to zachować regularność, utrzymywało ich naczynia krwionośne, elastyczne i czyste oraz wspierało krążenie krwi bez konieczności zażywania tabletek czy suplementów. Water, siedemdziesiąt sześć lat, cierpiał na poranne bóle głowy i wzdęcia. Jego lekarz nie mógł znaleźć żadnej przyczyny, ale gdy do swojego porannego rytuału dodał filiżankę ciepłej wody, te dolegliwości zniknęły w ciągu kilku tygodni. Byłem sceptyczny, powiedział, ale to tak, jakby moje wnętrzności zaczęły lepiej funkcjonować. Ma to również znaczenie symboliczne, zanim włożysz do swojego ciała cokolwiek innego. Kawę, tosta, wiadomości, a nawet myśli. Zaczynasz dzień czymś neutralnym, odżywczym i kojącym. W ten sposób mówisz swojemu ciału, zacznijmy delikatnie. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz w komentarzu cyfrę cztery, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści, które będą Cię informować i inspirować. A teraz przejdźmy dalej. Numer pięć. Delikatne poranne rozciąganie dla poprawy krążenia. Nie potrzebujesz siłowni, nie potrzebujesz sprzętu. Zaraz po wstaniu z łóżka potrzebujesz około trzech minut powolnego, świadomego rozciągania. Nie po to, by spalić kalorie czy zbudować mięśnie, ale by obudzić naczynia krwionośne, stawy i nerwy. Kiedy śpimy, nasze krążenie zwalnia, a krew może gromadzić się w dolnych partiach ciała. U osób starszych oznacza to zwiększoną sztywność kolan, pleców i szyi, a nawet wyższe ryzyko zawrotów głowy przy wstawaniu. Poranne rozciąganie działa jak ręczna pompka, która ponownie wprawia krew w ruch, zwłaszcza w kierunku serca i mózgu. Ale tutaj ujawnia się jego szczególna moc. Te ruchy stymulują także układ limfatyczny. Jest on cichą siecią drenażową twojego ciała. W przeciwieństwie do układu krwionośnego nie posiada pompy. Do usuwania produktów przemiany materii jest całkowicie zależny od ruchów mięśni. Kilka ćwiczeń rozciągających rano może pomóc zapobiec gromadzeniu się płynów w nogach, wesprzeć układ odpornościowy i zmniejszyć ogólny stan zapalny.
Skup się na kostkach, nadgarstkach, biodrach i ramionach. To są stawy, które najszybciej sztywnieją wraz z wiekiem i przez które czujesz się o dziesięć lat starszy, niż jesteś w rzeczywistości. Jeśli je zaniedbasz, wystarczy delikatnie kręcić kostkami, unosić ręce lub rozciągać się na boki, stojąc przy łóżku. Rozluźnisz się i przez cały dzień będziesz poruszać się łatwiej. Nie tylko rozciągasz mięśnie, ale także budzisz swoją mobilność i psychologicznie wysyłasz do mózgu jasny sygnał: dziś nie tylko przetrwam, ale będę żyć. Ta drobna zmiana w myśleniu może obniżyć poziom stresu, ustabilizować nastrój i wzmocnić poczucie kontroli nad nadchodzącym dniem. Judy, siedemdziesięcioletnia wdowa z Michigan, zaczęła wykonywać każdego ranka prostą, pięciominutową rutynę. Podnosiła ręce, dotykała palców u stóp, obracała się z boku na bok i głęboko oddychała. Powiedziała: przestałam się czuć jak stara maszyna, która się rozkręca. Czułam się obecna, jakbym wciąż panowała nad swoim ciałem. Nie chodzi o to, żeby być elastycznym, chodzi o to, żeby być sprawnym. Nie musisz dotykać palców u stóp ani utrzymywać idealnej pozycji. Po prostu ruszaj się w taki sposób, który wydaje ci się przyjemny i delikatny, a twoje ciało ci za to podziękuje. Nie tylko dziś, ale także w nadchodzących dekadach. Numer sześć. Połącz się ze swoim celem. Zanim dasz się rozproszyć, zanim sięgniesz po telefon, zanim przeczytasz wiadomości, zanim zajmiesz się długą listą rzeczy do zrobienia, poświęć tylko minutę, by zapytać siebie, jak chcę się dziś czuć. Ten drobny gest wykonany zanim dopadną cię rozproszenia może być najskuteczniejszym narzędziem do osiągnięcia spokoju po siedemdziesiątce. Większość starszych dorosłych budzi się i natychmiast kieruje swoją uwagę na świat zewnętrzny. Sprawdzają pogodę, włączają telewizor, odpowiadają na wiadomości lub przeglądają nagłówki. Ale kiedy to zrobisz, twój umysł zostaje porwany. Zaczyna reagować, zanim zdąży podjąć decyzję. A kiedy już to się stanie, twój dzień należy do wszystkich innych. Zamiast tego weź kilka głębokich oddechów, na przykład z ręką położoną na klatce piersiowej. Zapytaj sam siebie, co dziś sprawiłoby ci radość. Nieproduktywne, niedoskonałe, po prostu dobre. Może zadzwonić do przyjaciela, może to posiedzieć na werandzie z kawą, może po prostu się nie spieszyć. Ta jasność przywraca godność twojej codziennej rutynie. Z psychologicznego punktu widzenia ten prosty nawyk pomaga ci przejść od bierności do intencjonalności. Nie trzeba terapeuty, żeby wiedzieć, że intencja jest lekarstwem na lęk. Kiedy wybieramy, jak chcemy się czuć, przestajemy być ofiarami tego, co przyniesie nam dzień.
Za tym stwierdzeniem stoi również prawdziwa nauka. Udowodniono, że poranne wyznaczenie intencji, nawet jeśli trwa tylko sześćdziesiąt sekund, obniża poziom kortyzolu, poprawia regulację emocji i zwiększa odporność u starszych dorosłych. Daje mózgowi cel. Tom, osiemdziesięciodwuletni emerytowany rolnik, powiedział nam, że zaczął to robić po śmierci swojej żony. Powiedział, przestałem zaczynać dzień w ciszy i strachu. Teraz zaczynam od pytania i szeptu nadziei. Prawda jest taka, że spokój na starość nie jest czymś, na co natrafia się przypadkiem. To coś, co sadzisz każdego ranka, zanim świat zdąży to zdeptać. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz mi w komentarzu numer sześć, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, które informują i inspirują. Przejdźmy więc dalej. Hammerfur. Myśli końcowe. Starzenie się nie oznacza, że spokój przyjdzie automatycznie. Dla wielu osób jest wręcz przeciwnie, to staje się trudniejsze. Więcej hałasu, więcej zmartwień, więcej wspomnień z przeszłości i obaw o przyszłość. Ale jeśli masz między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt lat i dotarłeś aż tutaj, zasługujesz na to, by zaczynać dzień w spokoju, a nie w chaosie. Każdy nawyk, o którym dziś mówiliśmy, zajmuje tylko kilka minut. A nagroda? Spokojniejsze serce, jaśniejszy umysł i dzień, który należy tylko do ciebie, nie pożyczony od kogoś innego ani dyktowany przez ból i zmęczenie, ale twój. Zasługujesz na to. Przeżyłeś już wystarczająco wiele dekad, a życie wymaga czegoś więcej niż tylko przetrwania.